Codzienna dawka żużla. Nowy format drużynowych Mistrzostw Europy. Tegoroczna edycja wprowadza istotną zmianę w regulaminie. Dodanie dwóch wyścigów dla zawodników rezerwowych. Oznacza to, że młodzieżowcy zyskają gwarancję startów, co może wpłynąć na przebieg rywalizacji. Dotąd było tak, że junior nie miał żadnej gwarancji startów. Był puszczany w sytuacji, gdy wynik zawodów był przesądzony. Teraz będzie miał dwa pewne starty. To dobrze, bo poczuje się bardziej potrzebny, wyjaśnił Dariusz Cieślak w rozmowie z polskim żużlem.pl. Nowe biegi oznaczone jako R1 i R2 zostaną rozegrane po 8 i 16 wyścigu. Zmiana ta może mieć duże znaczenie w wyrównanych spotkaniach, a Polska jako faworyt turnieju ma szansę zdobyć dodatkowe punkty w tych biegach. Turniej finałowy odbędzie się 28 czerwca w Gdańsku. To, że Maksym Drabik został kapitanem drużyny ROW-u Rybnik, skomentowali chyba już wszyscy. Teraz przyszła pora na samego prezesa Mrozka. Na łamach sportowych faktów odniósł się do krytycznych słów tego wyboru przez trenera Marka Cieślaka, o których mówiłem parę dni temu. Uważam, że to błędna diagnoza ze strony trenera. Chciałbym zapytać Marka Cieślaka, skąd wzięła się hipoteza, że Maksym potrzebuje pomocy, by wyjść na prostą. Rozumiem, że ma za sobą słabszy sezon, ale taki zawodnik potrafi przecież rozłożyć swoje występy na czynniki pierwsze i wyciągnąć właściwe wnioski. Za tym, żeby to Maksio został kapitanem, głosowali zawodnicy. Dostał wotum zaufania w szatni. Byłem obecny na tym spotkaniu wraz z trenerem Piotrem Żyto. Nie ukrywam, że zgodziliśmy się z taką propozycją i ją poparliśmy. Podkreślam jednak, że wyboru dokonali żużlowcy. Co do problemów w innych klubach Drabika powiedział: nie chcę komentować wydarzeń, które miały miejsce, gdy Maksym Drabik nie był moim zawodnikiem. Teraz jest 100-procentowym kapitanem w Rybniku. Będzie brać udział w naradach, a prawdopodobnie je nawet prowadzić. Piotr Żyto ma natomiast zbierać całą ekipę i to odpowiednio moderować. Kłopot pojawia się, kiedy ktoś na siłę próbuje robić z niego durnia. Niektórzy przeprowadzają z nim wywiady i piszą coś innego niż on mówi. A później pojawia się zdziwienie, bo Maksym reaguje i kończy z delikwentem rozmowy. Najlepiej wtedy napisać, że to dziwak. Prawda jest jednak zupełnie inna i było to widać podczas naszej prezentacji. Podsumował Mrozek. Czyli można to skwitować słowami: jest super, jest super, więc o co wam chodzi? Doświadczony trener Lech Kędziora objął stery w Wybrzeżu Gdańsk, a głównym celem zespołu na nadchodzący sezon jest powrót do drugiej Ekstraligi. Kędziora kładzie duży nacisk na współpracę między zawodnikami na torze. Nie może być tak, że nie oglądamy się na kolegę. Musimy sobie pomagać na torze, żeby ten wynik budował, a przez to, żebyśmy mieli przewagę w takim systemie ścigania się, powiedział szkoleniowiec w rozmowie z dziennikiem bałtyckim.pl. Trener ostrzega także przed rutyną i nadmierną pewnością siebie. Jeśli wpadniesz w rutynę i uwierzysz, że jesteś najlepszy w tej lidze, to wszystko jest za mało. Trzeba wyjść trochę szerzej, nie tylko w lidze. Pracować nad tym, aby być sportowcem, żużlowcem. Jakieś to pogmatwane z poplątanym, ale niech mu będzie.